Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play FIFA World. Dzisiejszy odcinek ukaże się trochę później, z racji tego, że dzisiaj od rana nie miałem zbytnio czasu wrzucać, nagrywać i w ogóle. Także stąd to opóźnienie. Od razu wam przepraszam za to, jeśli będę grał teraz jak lama, aczkolwiek przy FIFA nieraz nie spędzam dużo czasu, więc, więc trochę mój skill po prostu będzie no do dupy, no co by się oszukiwać, nie będzie kolorowo, no. Mam nadzieję, że mecz e, dzisiejszy, czyli ten właśnie, będzie w miarę e, ogarnięty. Z tego co widzę, przeciwnika nie mam aż tak złego, jeśli chodzi o, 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 mm, o szansę wygrania, wręcz bardzo dobrego, jako że ma więcej porażek niż e, wygranych. Słabe zgranie i, i, i po prostu może też tak nie grał długo jak ja. <laughs> No nic, zobaczymy, co nam przyniesie ten mecz. Yy, także jak widzicie, yy, gram w momencie, gdy jest jeszcze layout z Mistrzostw Świata w piłce nożnej w, w ty, tegorocznym, bo to w tym roku przecież. Yy, także dlatego takie właśnie jest tło i layout w ogóle. Tak w sumie nie miałem czasu, żeby się przypatrzyć, jakie wielkie zmiany wprowadziły te Mistrzostwa Świata, jeśli chodzi o zawodników, bo, no bo jak mówiłem wcześniej, nie grałem dużo, nie wiem, czy ja pominąłem, czy on.
Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Taranowicz. Kłaniamy się Państwu z Newcastle. Dzisiejszy mecz odbędzie się na Saint James Park, które było areną rozgrywek między innymi podczas Mistrzostw Europy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku.
Dobra, teraz śmigamy, kurde. Jak zwykle po każdym update'cie włącza mi się to gówno. E, to... Oj, oj, oj. To gówno, to jest podpowiedzi, kurde, i zawsze zapominam je wyłączyć.
Co zrobić, żeby nie stracić piłki? Blisko już do bramki. Adriano.
Bo tak, teraz gram świeżo po update'cie, ale z tego co widziałem, były tylko... Były tylko... Były tylko yy, zmiany, aktualizacje składów. Yy, aktualizacje składów yy, reprezentacyjnych. O, dzięki.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Całkiem chętnie tą piłkę przyjmę.
Everton Ribeiro.
Ogólnie dostałem yy, zaproszenie do zamkniętej bety.
No teraz mają szansę.
O fuck, za mocno. Zamkniętej bety Battlefield Hardline.
No, był na miejscu, świetna interwencja.
E, aczkolwiek e, gra nie chodzi mi aż tak dobrze, e, z racji tego, że mój komputer już ma swoje lata i nie jest aż taki, e, taki dobry. E, ale mogę dla was coś nagrać, tylko mówię, będzie trochę pewnie klatkować, znając życie.
Dobra pozycja do oddania strzału. No, dobra okazja będzie.
E, więc piszcie w komentarzach, e, albo dajcie po prostu łapkę w górę przy tym filmiku, czy chcę...
Czy to wykorzysta?
No karny posrał kogoś.
Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny!
No nie wierzę. Także mówię, zostawcie komentarz lub zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie, abym nagrał ten odcinek. Jeśli będzie około, nie wiem, dwa... Jest!
Znakomita interwencja!
dwadzieścia łapek w górę albo jakiś po prostu pojedynczy komentarz, to, to myślę, że coś się ogarnie.
Brawo, brawo, brawo!
O fuck.
No i mamy stratę piłki.
Eee, dobra, także e, zobaczmy, co nam przyniesie jego akcja.
Raheem Sterling. Udane podanie.
Czy też, kurde, nam strzeli? A coś tak dziwnie chodzi, jakby ja albo on miał jakieś połączenie z dupy.
Dobrze teraz ustalił piłkę rywalowi. Piłka opuściła pole gry.
Ale kurde, byka ma. Nie, stroje mi się kojarzą, kurde, jakbym jakieś... Nie wiem, czy to są chyba Astro, A S Romy. Albo podobne bardzo.
Everton Ribeiro.
Bo mi się kojarzą właśnie.
To jest fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Ojej. Teraz ciekawe, czy strzelę. Lindro musi to strzelić.
Robinho.
I gola co? Jaki Robinho?
Bramka!
Ło, to ja nie zmieniłem. No patrzcie, też tak mi się wydawała za mała czupryna do tego gościa. <laughs> Dobra, ale widzimy, Robinho też swoje robi, tak? Że na razie pozwólmy mu zagrać. Chyba że się musi zmęczył mudzynek, to go może w połowie drugiej połowy yy, wpuszczę na boisko Lindro, co by się yy, był szybszy. Jako pokład świeżych sił.
Fatalne podanie, no i strata.
Fatalne podanie, no i strata. I teraz Osvaldo Alonso.
Okazja! No strzela!
Golaco, proszę bardzo, gol po golu. Tak się gra w tą grę. Normalnie nie wierzę. Ja to mam coś takiego, że jak nie gram w grę na jakiś czas, to potem od razu yy, jak wchodzę w nią po jakiejś tam jakimś czasie, to kurde mam lepszego skilla. Nie wiem, czym to idzie. Bynajmniej widzę, że nie mogę, że tak powiem, przemęczać materiału. Jeśli chodzi o...
Javier Hernandez.
O, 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 o granie w różne gry.
Raheem Sterling.
Tak samo możecie zauważyć to po War Thunder, że miałem w miarę świetne wyniki.
Ależ akcja!
Jak na mnie oczywiście.
Ładna akcja!
Także w tej Fifie teraz też od razu. Pierwszy meczyk, o fuck.
Przy rykoszecie strata. Już lepiej to zrobił.
Pierwszy meczyk i już jakieś tam ładne wygrane. Jo, tak się kurde robi sztuczki.
Przy piłce Robinho, powiem szczerze, jest jednym z najlepszych dryblerów, jakich znam.
Robinho.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Oj, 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 za mocno, zaraz ciekawe, czy po czyjej stronie będzie out. O, tylko żeby się gra chciała to jakoś działać. A, niestety on, ale poda blisko, to mam szansę to przejąć. I nie będzie spalonego.
Nie może tego! Czy to wykorzysta?
O Bożeż, ta, wiedziałem, że tak trochę z boku lepiej całej pary do przodu i, i trzaskać, a nie kurde jakoś po bokach.
Robinho niesamowicie broni tak silny strzał. Katastrofalne podanie, łatwa strata.
No fuck, katastrofalne podanie.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
Jezu, nawet szczerze wam powiem, nie pamiętam, w której lidze teraz jestem. Chyba szóstej. Chyba szóstej, bo siódma to... Nie, do siódmej wątpię, żebym spadł, więc ciągle się utrzymuję w szóstej.
Czy to wykorzysta?
W szóstej!
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Dobra.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
W szóstej lidze. O, fuck me.
Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu.
Wybić to, wybić to i...
Sędzia kończy pierwszą połowę.
Ujoj, a to jeszcze by był gol z tego może. Uh, szkoda.
Rezultat przerwy dwa do zera.
Dobra, także po pierwszej połowie jest dwa zero dla mnie. I daje mi to jakąś nadzieję na to, żeby wygrać ten mecz. I kolejne trzy punkciki ładnie mm, uzyskać.
Rozpoczęła się druga połowa meczu.
Teraz chciałbym trochę go tak przejść.
O fuck, niepotrzebnie jakoś...
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
Oj, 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 tam, tam, tam. Dobra, jest.
Anderson.
Nie tam, ale jest dobrze, jest dobrze, Jezu, Robinho. Robinho, jak teraz to jakoś dobrze dośrodkujesz, to Danilo to strzeli! Nie strzeli, dupa troszeczkę.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Za słabo, ale, ale, oj, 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 oj. Oj, oj, oj.
Czeka teraz na partnerów.
Teraz trzeba uważać, bo kontra idzie i trochę mam mało obrońców.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z
Ale dobra, jeden właśnie od niego odpadł, bo y, troszkę się nadwyrężył.
Dobre podanie.
Dobra, o fuck, nie w tą stronę, kurde, gdyby w tamtą stronę poszedł, to już bingo!
Obronił szansę na dobitkę.
Co się dzieje? Nie wiem, dobra. Andersen, Jan Christian.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Nie atakujcie, nie atakują! Dobra, i tak by był spalony może.
Piłkę przejmują rywale.
A może nie.
Czy to wykorzysta? Świetnie teraz udaremnił próbę przedarcia się napastnika.
No, takie tu sztuczki robię.
Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów.
O fuck. Nie tam chciałem, ale dobra, w sumie tak spalony, dobra.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Nie wiem, czemu mi się tak kurde zmieniam pozycjami podczas gry.
Przeciwnicy przejmują piłkę.
Aj, spalony. Nie, nie będzie spalonego, jak to podasz teraz.
Łatwo, łatwo, załatwią tutaj tę piłkę.
No i fuck, i był spalony. A czemu w ogóle leciał w drugą stronę? Jakby kurde obrońcą był. Ciul. Dobra, zaraz. Chociaż jest sens zmieniać na Lindro. Niech sobie jeszcze jeden meczek odpocznie.
Dobrze próbował, ale stracił.
No. A, a nie, teraz nie mogę zmienić. Uuu, chciałem zmieniać, kurde, w połowie meczu.
Javier Hernandez.
Yeah, tak się, kurde, odbiera.
Świetny od... O nie, przepraszam.
Co, nie przy... Nie tam, no czemu tam? Ja nie chciałem tam.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. No po stracie znowu są
Ktoś się znowu mięśnie naciągnął i znowu jego, to dobrze. Jak widzicie, ma zmęczonych tych trochę typów, więc...
Javier Hernandez.
A im człowiek bardziej zmęczony, tym, kurde, łatwiej łapie różne kontuzji.
No i partnerzy podążają z pomocą.
Kontuzji! Dobra, trochę go wyprowadziłem z równowagi.
Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola.
Jej! Dobra. Będzie narożnik, ale ja bym chciał zrobić zmianę.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut wolny.
Czy panowie mi pozwolą zrobić zmianę? Nie mogę zrobić zmiany, trochę chusteczkowo. Dobra. Chociaż przy rożnych powinno, chociaż nie, bo też można przeszkadzać.
Szansa! Był gdzie być powinien.
Uj, uj, uj. A czemu ten się, kurde, skosił?
Czy to wykorzysta? Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie.
Jedynie piłka. No i spalone, dziękuję bardzo. A tu mógłby zagrozić, chociaż nie, mój by, mój by to ogarnął. Co się stało? No już myślałem, że, że się coś złego stało. Dobra, zmienię sobie Lindro. Siqueira, Lindro jest. Oj, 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 przepraszam was. L S-a, mam jakiegoś L S-a? Nie mam L S-a. Dobra, to walić. Oswaldo se poczeka. Kurde, ale się bramkarz mój zmęczył.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Chciałem sobie bramkarza zmienić, bo...
Czy to wykorzysta?
Bo tamten już trochę, trochę mu źle było.
Zaryzykował, ale skromnym wyczuciem przejął.
O, nawet Lindro nie zdąży wejść, tak teraz patrzę.
Fantastycznie sobie poradził. Tą interwencją udowadnia, że dziś jest nie do pokonania.
We are the champion, my friend.
Brawo!
Za szybko stracili.
Mam starego bramkarza, Wiktora.
Everton Ribeiro.
Polecia, polecaliście mi Julio Cesara, ale kurde, kiedyś go miałem, nie wiem, może nawet yy, na jakimś odcinku on był.
Piłka Robinho. Ma trochę wolnego strzału.
I golazzo! Wprost do szatni, byleby teraz typek chyba zrobił Alt F cztery, także chyba nie. Yy, ale Julio Cesara miałem i trochę mi się nie podobał, tak mam za mały refleks. O, Lindrow teraz wchodzi.
O, ciekawe. Mimo wysokiego prowadzenia trener zdecydował się wprowadzić na boisko kolejnego napastnika.
Lepiej późno niż wcale. O, Lindro teraz czuprinkę dostał, to już mówiłem wam.
Odważne posunięcie, ale dzisiaj im wszystko wychodzi.
O, zobaczcie.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Nie wygląda kolorowo. Może zdążę. Dobra, wywalczyłem róg chociażby, więc, więc jest, jest dobrze.
Będą mieli szansę, będą dokonywali rzutów rożnych.
Może jeszcze z rogu mu wcisnę. Fajnie by było. No i nie wcisnę z rogu.
Widać było, że jedyne, o czym myślał, to byle wybić tę piłkę.
Ojoj.
Czy to strzela?
No i fajnie. Dobra, także mecz zakończony moim sukcesem trzy zero.
Takim wynikiem kończy się
To jest bardzo dobry wynik po tak długiej przerwie, yy, moim zdaniem. Także mam nadzieję, że teraz dobrze, teraz wszystko działa. Yy, I dostałem trzy punkciki. Brakuje mi tylko dwóch do, do, do utrzymania się w lidze. Yy, a jeszcze ile brakuje? Dziewięciu, żeby uzyskać awans. Czyli trzy wygrane i będę w lidze piątej. Dobra, także dzięki za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji mojego kawa-, kawał, kanału, lajkowania filmika, filmiku, jeśli chcecie y, dostać materiał z Hardline'a. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, szczała.